Yo, witam was moi kochani ponownie na kanale Po Prostu Geek. Trochę mnie nie było, wiem. Lato się zaczęło, wakacje, a tu nie ma czasu na więcej filmików, ale nie martwcie się, będzie ich więcej, obiecuję, będzie ich więcej, będą ciekawsze zestawy. Dziś mam zestaw LEGO City o numerze 60231 na specjalne życzenie, zresztą chciałem sam sprawdzić ten zestaw, jak on wygląda. No i właśnie to robimy, więc zaczynajmy. Tak jak wspomniałem, mamy tutaj dzisiaj zestaw z LEGO City 60231. Zestaw ten to wóz strażacki, jak sami możecie zauważyć. Taki, powiedziałbym, SUV albo terenowy samochód strażacki. Mamy dwie minifigurki, mamy tutaj jakieś bezpieczniki, jakąś skrzynkę z bezpiecznikami lub coś w ten deseń. Ogień oczywiście tutaj się pali, a cała akcja ratunkowa. Mamy jakiegoś bossa, oczywiście straży pożarnej, Fire Chief, czyli tutaj głównodowodzący straży, jeździ takim wypasionym samochodem. No wygląda nawet nieźle, wygląda nawet nieźle. Pokażę Wam teraz, jak wygląda pudełeczko z tyłu. Tak oto prezentuje się pudełeczko z tyłu, czyli mamy pokazane, co tutaj się dzieje, jakie mamy funkcje bawialne tego zestawu. Myślę, że nie ma co przedłużać, po prostu wezmę się za budowanie i za chwilę Wam pokażę, jak wygląda ten niesamowity zestaw po zbudowaniu. Więc zaczynajmy. I tak oto, moi kochani, prezentuje się ten piękny zestawik. Całkiem wypasiony samochód. Muszę przyznać, że wygląda nie najgorzej. Wygląda nie najgorzej, jak widzicie, mamy drabinę, światła, naklejki, wszystko mamy. Dobra, zacznijmy od tego samochodu. Jak on wygląda? Zobaczmy go sobie dookoła. Nie mam obrotowego stołu, więc za obrotowy stół posłużą moje ręce. Dobra, zacznijmy od frontu. Bardzo mi się podoba ten front. Duże grille. Ostatnio zaczęli robić takie duże przody. Wszystko wygląda jak opancerzone ciężarówki przewożące pieniądze. Tak mi się to kojarzy. Ale tak wygląda. Jak widzimy, tutaj mamy tablicę rejestracyjną, mamy wielkie orurowanie. Na wszelki wypadek, jak było trzeba kogoś przepchnąć, coś przepchnąć, jakiś samochód lub coś innego. Mamy niebieskie i białe światła, jak sami możecie zobaczyć. No super to wygląda. Maska. Na masce mamy naklejkę z logo Straży Pożarnej, czyli mamy płomień, żółty płomień w żółtej obwolucie. Super, super. Co tam dalej mamy? Jak widzicie, mamy tutaj schoweczki. Jak to w wozach strażackich zawsze muszą być schowki, bo jest zawsze dużo do schowania. Tutaj mamy coś w tych schoweczkach, a mamy, jak sami widzicie, mamy tutaj schowane Takie oto znaki, które nam odgrodzą miejsce akcji od widzów całej reszty. Także takie znaczki mamy i w drugim chyba też mamy taki znaczek, proszę bardzo. Pyk, o! Coś nam leci. Proszę bardzo, mamy takie znaczki odgradzające, możemy je schować tutaj do naszych schowków. Będą zawsze jeździły z nami na akcję, będzie wiadomo, o co chodzi. Super sprawa. Jak widzicie, poza tym mamy tutaj gaśnicę, tutaj mamy dodatkowe orurowanie, którego na przykład można się złapać. Mamy też lusterka. <laughs> Wyglądają świetnie. Szkoda, że w tą stronę się <laughs> rozkładają. Ale są, ale są. No co poradzisz, są. Dobra, zobaczmy, jak wygląda to z tyłu. Widzicie, tutaj mamy radio, krótkofalówkę, tutaj mamy siekierę. No i co do samej siekiery. Muszę przyznać, że sama siekiera wygląda świetnie. No bardzo mi się podoba, no. Przyznam, że bardzo mi się podoba ta siekiera. Czerwono-szara, jeden klocek, wygląda jak prawdziwa strażacka siekiera. Mamy tutaj trzonek do wybijania szyb, o ile się nie mylę, tutaj mamy do rozrąbania innych rzeczy. Super, ten element uważam, że jest wyjątkowy i bardzo mi się podoba. Przejdźmy na drugą stronę samochodu jeszcze. Jak sami widzicie, tutaj mamy więcej pojemników na różne inne rzeczy. No i do tego mamy jeszcze tutaj megafon, żeby oczywiście powiedzieć: uwaga, wszyscy proszę zejść z drogi, czy tam proszę się odsunąć, bo coś się dzieje, tak? No i u góry drabina. Drabina, jest drabina, jest drabina. Ściągnijmy drabinę. Drabina jest zamocowana na czterech stadach. Tutaj, jak widzicie, na tym po prostu wciśnięta. Tak prezentuje się drabina. Czyli wszystko w normie. Wszystko w normie, jak to drabina. Dobra. Tu mamy jeszcze ogień, ale do tego ognia zaraz wrócimy. Co nam pozostało jeszcze w tym samochodzie? Został nam środek. W środku mamy miejsce na prawie dwa ludziki. Prawie. Jakby był jeszcze jedna linia między nimi, to na pewno dwa by się zmieściły obok siebie. Ale co mamy ciekawego w tym oto samochodzie? Widzicie? GPS. Mamy GPS-a, mamy zegary. Zegary są nadrukowane. GPS jest naklejką, ale bardzo ładnie to rozwiązali, bardzo fajnie to wygląda. Mój pierwszy Lego samochód z GPS-em. Jak sami możecie zobaczyć, mamy lokację. Super, świetnie. Zegary też wyglądają świetnie. Tak się prezentuje środek. Nie najgorzej, a raczej powiedziałbym nawet, że fajnie. No i ostatnia część, jaka nam została, czyli tutaj wysuwany taki cały zestawik z tego samochodu.
Taki mamy oto zestawik. Jak widzicie, mamy zbiornik na wodę. Jest zbiornik na wodę, widzicie zbiornik na wodę. Tutaj mamy kurek, <laughs> wielki kurek, którym możemy odkręcić tą wodę. I tu mamy węża. Tak jest, mamy węża tutaj z wielkim takim uchwytem, z którego wylatuje woda i możemy ją ugasić. Wygląda to świetnie. Fajnie, że możemy to spakować. Na początku myślałem, że może to mają jakieś nosze lub coś takiego, ale nie. Ale nie, jest to zestaw do gaszenia. Taki przenośny zestaw gaśniczy, duża gaśnica, można powiedzieć. I wykorzystujemy ją do ugaszenia właśnie takiego oto ognia. Widzicie, moi kochani? Tak oto prezentuje się płonąca skrzynka. Płonąca skrzynka. Ale pokażę wam, jak ta skrzynka będzie wyglądać od środka. Bo też prezentuje się całkiem nieźle. Jak widzicie, mamy podwójne drzwi, które tutaj możemy uchylić, otworzyć. I w środku widzimy prąd elektryczny. Widzicie? Czekajcie, może zdejmę drzwiczki, bo za dużo cienia robią. Widzicie, tutaj naklejeczkę mamy, tutaj trójkąt. Żółty trójkąt oczywiście z... A co oznacza żółty trójkąt? Proszę uważać, tak jest. Proszę uważać, czyli mamy tutaj wysokie napięcie, niebezpieczeństwo, nie dotykać, nie podchodzić. A poza tym widać jakieś kable, <clears throat> jakieś włączniki mamy dwa, jeden okrągły, drugi tutaj z boku mamy <clears throat> zwykły. Naprawdę dobrze to wygląda, szczególnie uważam, że idealna ta skrzyneczka do wpasowania w klimat miejski, gdzie się postawić. Mamy tutaj skrzyneczkę z bezpiecznikami, bardzo wszyscy dobrze wiedzą, jak wyglądają takie skrzynki. No ale oczywiście taka skrzynka czasem może się zająć, jak się zajmie, bęk. Wyciągamy tutaj wtedy lineczkę, mamy tutaj nasz syfon i możemy ustrzelić ogień. Proszę bardzo, ogień został ugaszony. Tadam! Dobra, tak prezentuje się główny zestaw, a teraz przejdźmy do figurek. Oto Frey McCloud, oto Frey McCloud, czyli szefowa strażaków, jak sami widzicie. Czarne spodenki, bordowa bluza, oczywiście strażacka czy kurtka. Widzimy pas z jakimiś przyrządami, jak normalnie u Batmana. Widzimy też co? Widzimy też oczywiście odznakę strażacką, pod spodem biała bluzeczka, czyli bardzo, bardzo ładny nadruk. Do tego mamy buzieczkę z zielonymi okularami, rude włosy z kucykiem.
Z tyłu na pleckach co znowu mamy? Mamy logo Straży Pożarnej. Tak jest. I znowu widzimy pasek też z jakąś jeszcze jedną saszetką. No wygląda super. Wygląda super. Koszulkę, znaczy sam torsik myślę, że możemy użyć też do męskich figurek, z tym nie ma problemu. Bardzo ładnie to wygląda. Poza tym mamy kubek z nadrukiem w dodatku. I co mamy na tym kubku z nadrukiem? Mamy marshmallow, tak jest, płonący marshmallow. Idealnie pasuje do naszej pani strażak. No ale jak wiadomo, każda pani strażak albo szef straży musi mieć kubek na kawę, żeby dobrze rozpocząć dzień. Dobrze, przejdźmy do strażaka. Strażak sam, można by powiedzieć. Dobra, od czego zaczniemy? Pierwsze może, co się rzuca w oczy teraz, jak mi, bo ja już dawno nie ogarniałem w ogóle LEGO City. Powiedzcie mi, kiedy to się zaczęło. Czerwony hełm. Czerwony hełm strażacki. Wcześniej zawsze były białe hełmy strażackie, tak jak białe czapki strażackie, znaczy policyjne, to teraz mamy czerwony. Powiedziałbym, że zalatuje klasyką, klasyką, czerwony, błyszczący hełm. Dobra, co do samej buźki, mamy tutaj żółtą, uśmiechniętą buźkę. Jak widzicie, typka naszego ma brodę, całkiem nieźle wystylizowaną brodę, czyli ma dobrego barbera. A poza tym mamy tutaj pełen strój strażacki, szare rękawiczki, nadruk na spodniach, odblaskowy oczywiście w jasnej zieleni, żeby był dobrze strażak widoczny podczas akcji, szelki. Mamy też jakiś wskaźnik, jak sami możecie zauważyć, pewnie wskaźnik tlenu i karabinczyk. Jest i karabinczyk z boku, widzicie karabinczyk? Jest karabinczyk. Bardzo ładny, szczegółowy nadruk. 5+. No i oczywiście z tyłu reszta pasa. Mamy też logo Straży Pożarnej. Świetna sprawa. Świetna. I tak oto prezentuje się nasz zestawik. Dobra, moi kochani, mam nadzieję, że się podobało, że zestawik był wystarczająco dobry. Wiem, że mały, miały nie być małych, ale ten był na specjalne życzenie. A zresztą zawsze się przyda. Każdy zestaw się przyda. Także tak to wygląda. Zapraszam Was jeszcze w tym tygodniu. Mam nadzieję, że będą jeszcze dwie recenzje. Także już niedługo. Aha, i na kanale Fan Klocków pojawił się nowy odcinek, na którym jestem oczywiście gościnnie. Dzięki wielkie Fan Klocków za to, że za zaproszenie i że mogłem wystąpić u Ciebie na kanale. Więc możecie sprawdzić, co się tam dzieje i jaki ciekawy odcinek jest. Nie będę Wam zdradzał, ale naprawdę jest ciekawy. W każdym razie zapraszam do sprawdzenia. Ja się już z Wami żegnam. Bądźcie grzeczni i niech geek będzie z Wami. Yo!